Cześć, witajcie, z tej strony to ja, Jakub. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, zadzwonić dzwoneczkiem, a jeśli ten filmik się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę. A dzisiaj gramy na nowym świecie w Survival. Dobrze. Dobra. Poczekajcie sobie krótkie cięcie. Dobra, już jesteśmy. Ale mam złą wiadomość i dobra. Zła to jest taka, że mam stłuczone kolano. A dobra, to nie wiem, czy dla was będzie dobra taka. To jest, że będziemy robić serię z Minecrafta. Ale mu coś się stało, także muszę odnowić serwer. Poczekajcie. Dobra, jesteśmy. Ale teraz pojawimy się na brzeżnej wiosce. Poczekajcie chwilę. Dobra. Czemu ja nie jestem w wiosce? Ale co tam? Bierzemy drzewko i od razu zabijemy te owieczki. Będziemy mieć na łóżko. Szybciej, bo nam owieczki uciekają. Kurczę, jaki ja jestem stupid. Crafting? Zapomniałem, jak się robiło. Patyki. I teraz robimy miecz drewniany. Dobra. Gdzie mamy te owieczki? Pierwsza. Bum.
Chodź tu, owieczko. A gdzie druga? A tam przy drzewie jest. Ale też będziemy mieć fajnie, bo będziemy mieć co żreć. I combo cios. Tam. Musimy jeszcze sobie zrobić, żeby zrobić siekierkę. Cyk. A i może to być śmieszne, ale pokażę wam, no, mogliście widzieć mojego skina, ale pokażę wam z bardziej, nie jakby to powiedzieć. O, taki. I oto mój skin. No, to jest mój skin obecnie. Może będzie on się zmieniać. Co to jest? Aha, tu będą kiedyś odcinki z modów do Minecrafta. Ja już mam bardzo dużo. Dobra. Z tego drewna, które nam wypadło, zrobimy już taką drewnianą coś. Drewno mi się skończyło. Idziemy, idę po więcej. Tam jest już. Jest wioska, idziemy do wioski. Tam w wiosce sobie zamieszkam. Przepraszam, zamieszkam. No bo jak się mówi, tak dużo mówi, to wtedy można zrobić jakiś błąd. Także przepraszam. Hopa! No kurde, zapomniałem aż w Minecrafcie jak się pływa. Dobrze. Wow! Co to jest? Wow, kurde.
To są zwierzątka. <gasps> Tu chcę zamieszkać. Tutaj. Czekajcie. Fajnie. Tutaj sobie zamieszkam. Także tutaj możecie się spodziewać, że zamieszkam. Jeszcze poeksploruję tą wioskę. <gasps> Są nowi villagerowie. Patrz na villager. <gasps> O kurczę, ja takich rzeczy nie mam. Farmerzy w ogóle inaczej wyglądają. Ej, kościół ma inne szyby. W końcu. Tak jak w prawdziwym kościele. Kurde, zapomniałem, jak się pływa. Czy są LX? To ten, specjalny do eliksirów. Na drugim piętrze zawsze niczego nie było i to jest. Nie ma tak jak dalej było. No. Gdzie jest kowal? Szukamy kowala. Kowal to jest moje na rzecz. No nie. Przepraszam za głosy, ale to moja mama. Co to jest? Nie, no tutaj zamieszkam. To jest jeszcze lepsze. Jest, to jest kowal chyba. O kurczę, ile chlebka. I dwa emeraldy. No toż tu się podileruję, co? Nie, ale wolę w tamtym domku zamieszkać. W tamtym, co pierwszy znalazłem. Parkour, parkour. Jeszcze zobaczymy jeden domek. Ten. Nie, to jest zwyczajny domek. Dobra, to na tym fajnym akcencie w moim domku zakończymy nasz odcinek z chlebkiem i emeraldzikami. Także do zobaczenia, pa pa.